Ciao w filmie po krótkiej dwumiesięcznej przerwie w sumie to wspomniałem, że mam kanał net, więc jest update 4.1 w The Wild West i jest co mówić. Dodali nowy biom i kapibary. Tak, nie przesłyszałeś, i kapibary. Welcome to Puerto Dorado, a tak na serio to jedziemy na nowy biom. JPD, ja na każdym filmie będę gdzieś spadał. Ten most łączy Puerto z tym biomem. Witam. I oto nowy biom. Ładny ten domek. Ej, ale zaje fajne miejsce do kopania rud żelaza, a i zapomniałem wam powiedzieć, na stałe do gry powraca Wendigo. Można będzie je spotkać, kiedy będą krwawe noce. To jest kapibara. Ten most, jak się nie mylę, łączy ten biom z Tribal Forest. A oto nowy fort.
Ło kurde, chyba ustawka się szykuje. A jednak mnie wpuścili, a oto fort. Sam fort jest bardzo ładny, w skali od 1 do 10 dałem mu solidną 8/10 minus za to, że nie ma NP zwierząt, które dają jedzenie. Dobra elo, koniec tego cyrku.